Witajcie, dzisiaj pora na taki szybki unboxing, ponieważ zamówiłem sobie kolejnego Drigera V. Tak, to raczej nie jest nic ciekawego dla większości, ale może ktoś chce obejrzeć. Wiem, że Drigery V już składałem, recenzowałem, także nie ma co tu dużo mówić. Po prostu zamówiłem kolejny rekolor do mojej kolekcji Drigerów. Tym razem miałem pełnego beja w jednej paczce. Także kwestia jedynie otwarcia i złożenia. Także zapraszam do oglądania takie szybkie wideo pomiędzy tymi pełnoprawnymi. O, jakby się komuś trafił kiedyś, to będzie wiedział, jak złożyć. Także może, kto wie, może się to przyda. <laughs> Niech ta mityczna osoba da znać. W komentarzu oczywiście. No, chwalę się, że będzie wiedział, jak złożyć, a ja sam nie wiem, jak to wyciągnąć. Się zakleszczyło. Chyba pierwszy raz dodaję tyle naklejek na ekranie. Także tak to się prezentuje po szybkim złożeniu. <laughs> No nie powiem, szczerze niezbyt imponująco. Ale no niestety kolekcjonerzy tak mają, że muszą mieć wszystko. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten szybki unboxing. Mam nadzieję, że kolejny będzie dla Was ciekawszy. Na razie.